Kończy się rok 2018, więc czas na przegląd anime. Wyboru do listy dokonywałem subiektywnie, a kolejność jest przypadkowa. Sayonara no Asa ni Yakusoku no Hana wo Kazarou. Emocjonująca historia ukazana w pięknym, fantastycznym uniwersum. Nie jest to kolejna opowieść o ratowaniu świata czy łowcach przygód, a dotyczy ona poszukiwania normalnego, spokojnego życia mimo przeciwności losu. Ta pełnometrażowa produkcja tak dobrze gra na emocjach, że aż sam prawie się popłakałem pod koniec. Możecie na spokojnie obejrzeć z całą rodziną. Golden Kamuy. Weteran wojny rosyjsko-japońskiej wraz z ainowską dziewczyną szuka ukrytego skarbu, aby zdobyć środki na przeprowadzenie operacji żony jego przyjaciela. Sam motyw nie wydaje się zbyt interesujący, jednak siła tego anime leży w postaciach. Albowiem napotkamy tu wiele nietypowych postaci, a dokładnie mówiąc powalonych typów, których charaktery są pretekstem do widowiskowych pojedynków, zażartych pościgów, a także absurdalnego humoru. Do tego w tym roku otrzymaliśmy aż dwa sezony tej serii. Comic Girls. Komediowe anime o dziewczynkach rysujących mangę. Ni mniej, ni więcej. Grancrest Senki. Karakai Jouzu no Takagi-san. Lekka komedyjka opierająca się o motyw chłopaka próbującego ośmieszyć dziewczynę. Jednakże jego próby zazwyczaj kończą się samozaoraniem.
近づく空の香りを隣で感じていたいの。
Irozuku Sekai no Ashita Kara. 17-letnia czarodziejka, która widzi świat w odcieniach szarości i nie ma zbyt wielu znajomych. Pewnego dnia zostaje wysłana przez jej babcię do przeszłości, a dokładnie do czasów jej młodości. Magia w tym uniwersum jest jedynie dodatkiem, którego głównym celem jest sprawienie radości, więc otrzymujemy wciągające okruchy życia.
夜誰にも愛されていないと感じ。
Redired. Oto i postapokaliptyczna historia o Deridzie, który skacze w czasie. Główny bohater wybudza się z hibernacji w zniszczonym świecie i stara się odnaleźć córkę swojego przyjaciela, której przed zaśnięciem powierzył nośnik danych mogący uratować świat. Oczywiście uratowanie świata nie będzie takie łatwe i dostaniemy sporo widowiskowych walk i pościgów. Seishun Buta Yarou wa Bunny Girl Senpai no Yume wo Minai. Tą serię można by określić jako spokojniejszy monogatari. Jest tu sporo nietypowych i nienaturalnych problemów do rozwiązania, protagonista mimo że nie wygląda ma jaja, a dialogi okraszone są świetnymi sucharami.
知りたいだけ。
嘘も現実も。
Tensei Shitara Slime Datta Ken. Anime o wszechmocnym szlamie. W sumie nie ma sensu mówić nic więcej. Dla samego pomysłu warto sprawdzić.
どうして希望を持つ人だけ心に絶望を知るのだろう。
Yuru Camp. Dziewczynki turystki na kempingach. Pocieszna produkcja o podróżowaniu okraszona lekkim humorem i ładnymi krajobrazami.
窓を開けたら。
Kimi no Suizo wo Tabetai. Co prawda jeszcze nie oglądałem, bo to kinówka, która wyszła jesienią, ale na pewno obczaję, kiedy tylko będę mieć możliwość, bo dobrze się zapowiada. Piszcie w komentarzach, co wy polecacie z tego roku i bawcie się dobrze w Sylwestra. Do usłyszenia.
て残る夜の残像、枕に沈む記憶のかけら、夏の夜の夢を見た。